Cześć, jestem Pan Picer, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale lub profilu, w zależności od tego, gdzie to oglądacie. W dzisiejszym odcinku typowo vlogowym chciałbym przeprowadzić test, czy da się zrobić pizzę na piwie zamiast drożdży. Czyli część wody, a w zasadzie większą część zastąpimy piwem niefiltrowanym i niepasteryzowanym. Ja kupiłem takie w Lidlu. Całej całości wody nie jestem w stanie zastąpić piwem, bo go tyle nie mam, więc dodamy sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Hydracja wyniesie sześćdziesiąt procent, ciasto typu verace, czyli jednodniowe, trzy procent soli. Butelkę przed yy, wlewaniem trochę obróciłem, żeby wymieszać te drożdże, bo one się tu na dnie tak mocno dosyć osadziły, więc żeby to wymieszać, to wymieszałem i chwilę chciałem, żeby to odstało, żeby mi nie wybuchło przy w otwieraniu butelki. Także zaczynamy. A, chciałbym Was prosić jeszcze o subskrypcję mojego kanału, polubienie filmiku i skomentowanie go. I teraz możemy zaczynać. Wsypuję mąkę do miesiarki. Daję wysokie obroty, żeby napowietrzyć mąkę. Będzie hałas. Mam nadzieję mimo wszystko, że będzie mnie dobrze słychać. Tą miskę jeszcze użyjemy, bo potem przełożę w nie ciasto, nie ma co brudzić. Wielu rzeczy, przynajmniej żona mnie tak uczy, żeby nie brudzić. Dobra, zmniejszamy obroty yy, do wyrabiania ciasta i teraz yy, otwieramy piwo, nie? Dobra, zróbmy to bezpiecznie. Co nie jeden miłośnik piwa by nie zobaczył, co robię, to podejrzewam, że tą butelką w głowę bym zebrał. No ale w paru pizzeriach taki myk widziałem, że się chwalą, że mają pizzę gourmet na piwie, więc sprawdzimy, czy to w ogóle da rezultat. Że jest sześćdziesiąt procent hydro, także całość wody od razu leci, to znaczy płynu leci do ciasta. Wlewam wodę i zostaje nam poczekać, aż się trochę ciasto wyrobi, żebyśmy mogli dodać sól. Dobra, ciasto się ładnie wyrabia, dodaję sól i zwiększę prędkość. Standardowo jak to robię zresztą. Dobra, jest prawie cała sól, nerki mniej będą boleć przynajmniej. Zwiększam prędkość. No i za chwilę się powinno wyrobić, cztery pięć minut max. I będziemy mieli naszą Nasze ciasto do pizzy gotowe. Zobaczymy, czy to w ogóle zda rezultat, ale sam jestem trochę tego ciekawy. Zaraz Wam pokażę, jak ciasto się wyrabia. Ciasto, że tak powiem, kończy się wyrabiać. Yy, niemiłosiernie jedzie piwem. Yy, tak jak zasadniczo po dobrym meczu piłkarskim facet. Yy, zobaczcie sobie, jak wygląda to ciacho. Cudów nie ma, tragedii też nie ma, moim zdaniem. Także jeszcze chwila i będę wyciągał to do miski, do fermentacji i zobaczymy. Sprawdzę, czy temperatura ciasta, czy to nie jest już przegrzane. Jest już właśnie w sumie dobre do wyciągania, także wyciągam to ciasto. Już tak piwem nie capi, ale jest taki posmak, posmak, taki delikatny zapach tego piwa. Ja to jeszcze raz przewinę, tymczasem to przykrywam, za pół godziny sobie to przewinę i znowu przykryję i już zostawię i rano Wam pokażę, to znaczy rano, bo jest wieczór. Jak się obudzę i zanim wyjdę do pracy, to Wam pokażę, jak ta kula wyrosła i co, czy w ogóle wyrosła, czy drożdże z tego piwa ruszyły. I potem przejdziemy już do wypieku, bo kulki pewnie będę robił w godzinach pracy, więc nie będę miał czasu na sfilmowanie tego, ale pokażę Wam, jak wyrosło blok i jak potem wyrosną kulki. Będziemy to rozkręcać i wypiekać. No dobra, <clears throat> rano nie zdążyłem, bo zaspałem do pracy, więc się śpieszyłem. Ciasto sobie leżało szesnaście godzin w temperaturze otoczenia. <clears throat> Zobaczcie, jak wygląda. Przyznam się szczerze, że średnio to wyrosło. Nie wiem, co z tego będzie, czy nie, to nie jest za mało drożdży. Podejrzewam, że jest, <clears throat> więc troszeczkę może to nie pyknąć, ale sprawdzimy i się dowiemy. To znaczy ja sprawdzę i się dowiem, gdzie wy. Miałem nie nagrywać, jak robię kulki, ale pomyślałem, że może komuś się to przyda, także jak chcecie, to oglądajcie. Ciasto mega sprężyste. Dobra. Nie wiem, czy ono jest dofermentowane na pewno. Ja robię kulki o wadze dwieście siedemdziesiąt gram. Kulki już ogarnąłem, zobaczcie, jak wyglądają. Kulki ta mi nie wyszła. Trochę ją zmaltretowałem i ma taką nierówną powierzchnię, reszta jest gładka. Ciasto niemiłosiernie jedzie piwem, yy, czuć to mocno. Zobaczmy, jak to wpłynie na smak i czy tam nie ma za mało drożdży, bo trochę tego się boję, że to po prostu nam nie wyrośnie, mi nie wyrośnie przy wypieku, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie ok i będę miło zaskoczony, chociaż mam co do tego spore obawy. Także kulki zrobione, <clears throat> cztery pięć godzin w temperaturze otoczenia. U mnie to jest chyba teraz dwadzieścia trzy cztery stopnie, więc tam sobie tak posiedzi. Pod przykryciem oczywiście i potem będę wypiekał. Także za chwilę widzimy się znowu.
Nasze kulki już chyba wyrosły, bo pięć godzin minęło, więc czas rozkręcić i wypiec to, co nam powstało zasadniczo mi. Także pokażę Wam, jak wyglądają kulki po tych pięciu godzinach. Trochę się rozlały bardziej niż urosły. Wyciągniemy tą najładniejszą. Nie, to jeszcze jest moim zdaniem niegotowe. Albo za mało czasu, albo po prostu tam drożdże w tym piwie były nieaktywne. I to po prostu nam albo bardzo mało aktywne i potrzebuje to więcej czasu. Sprawdzimy na tej jednej pizzy. Ciężko się to rozkręca. Bardzo wraca ciasto, co świadczy o tym, że gluten nie jest jeszcze odpowiednio rozluźniony. Bardzo ciężko to się rozkręca, naprawdę bardzo to tak wraca, że jestem aż w szoku. Trochę twarde. Zapach czuję taki piwny, mocno piwny. Także patrzę na to, bo się skupiam na tym, co robię. W tej temperaturze, przy normalnej ilości drożdży, to ciasto powinno dużo bardziej wyrosnąć, być bardziej plastyczne, czyli ulegać szybciej rozciąganiu, a tu jest z tym dość spory problem, bym powiedział. Mąka miała W dwieście sześćdziesiąt, czyli była idealna pod pizzę verace. Jednodniówkę i bez problemu to już powinno być dogarowane. Nie używałem żadnych manitop ani mocnych mąk typu Caputo Cuoco. Pomidorki, mozzarella, bazylia i na łopatę i do pieca. Zobaczmy, jak to się wciąga na łopatę. No dobra, wypiekłem to. Tak to wygląda. Wyszedł taki delikatny gepard połączony z ospą. Spróbujmy, jak smakuje. Wyglądowo to wygląda tak, jakbym dał za mało drożdży, albo po prostu fermentacja była za krótka. Śmiem twierdzić, że po prostu drożdże w tym piwie były już bardzo słabe i mało aktywne. Trochę muszę poczekać, żeby to chwilkę ostygło. Spód bardzo ładny, bez przypaleń. Spróbujmy, jak to smakuje. Ciasto jest za mało dojrzałe, twarde i gumowate w środku, takie trochę zakalcowate. I czuć taki dziwny, kwaskowaty posmak. Nie mój klimat totalnie, więc ja nie polecam. Nie mówię, że nie zjem, nie? Bo grubas zawsze pizzę zje, więc nie to, czego szukam w pizzy. Ja szczerze powiem, piwo jako dodatek, żeby zmienić smak, ok. Żeby zrobić na tym typowo pizzę, nie ok. Z tego względu, że verace się na tym nie zrobi. Trzeba byłoby dodać drożdży i wtedy to nie jest pizza na piwie, tylko pizza z dodatkiem piwa. Także moim zdaniem gra nie warta świeczki. Jeśli chcecie, sami przetestujcie, czy Wam to odpowiada. Może nie takie piwo użyłem, ale no było napisane, że jest niefiltrowane i niepasteryzowane, więc i datę ważności miało jak najbardziej ok, więc myślę, że powinno być dobrze. Tanie też nie było. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.